Oglądamy dwa filmy, przygotował pan Rafciu.
Jeśli nie masz wulkanu obok domu, szansa, że człowiek zginie w erupcji, to średnio 1 do miliona, a trafienie szóstki w totolotka to 1 do prawie 14 milionów. Matematyka jest bezlitosna, a mimo to setki tysięcy Polaków każdego miesiąca wierzą w swoje niewyobrażalne szczęście. Kupują los w nadziei, że ten kawałek papieru odmieni ich życie. Ta wiara w cud napędza gigantyczną machinę finansową. W 2024 roku totalizator sportowy zanotował przychody rzędu 69 miliardów złotych. To więcej niż koszt budowy kilku
Ile? Ile miliardów? I te k***olone mają mówić, że hazard jest zły i co?
nowoczesnych szpitali albo setek
Nie kupujcie totolotka, wyślijcie donate'a, widzowie, serio, donate'y działają, ja chciałbym to codziennie streamować, no. Ale na prąd nie mam.
kilometrów autostrad. Ile z tego naprawdę wraca do graczy?
Albo słupka kupcie, słupka, o słupkę.
Niewielki ułamek. I to właśnie jest fundament tego systemu.
Przed Państwem Loteriada! Rowery liczne, jest nagroda życia. Kurwa, przepraszam.
<laughs> Kurwa, przepraszam.
Dane pokazują, że aktywny gracz w Polsce wydaje na lotto i zdrapki nawet kilkaset złotych miesięcznie. Gry są skonstruowane tak, by organizator zawsze miał przewagę.
O!
W rzeczywistości
To do narracji Kasix, nie? Bo ona mówiła, że zdrapki są spoko, bo kosztują 2 złote.
gry są skonstruowane daje na
Przepraszam.
Dane pokazują, że aktywny gracz w Polsce wydaje na lotto i zdrapki nawet kilkaset złotych
Kilkaset złotych, kilkaset złotych, ruro. No.
miesięcznie. Gry są skonstruowane tak, by organizator zawsze miał przewagę. W rzeczywistości więcej
I teraz powiem tak, wysyłając donate'a masz szansę 100%, że może nie los się do ciebie uśmiechnie, ale ja się uśmiechnę. Do ciebie, pana widzu kochany. Więc nie totolotek, a totorafek. Wysyłamy na totorafka.
osób traci niż zyskuje, a wielkie wygrane, jak się okaże w dalszej części, wcale nie są takim błogosławieństwem, jak mogłoby się wydawać. Totalizator sportowy to spółka Skarbu Państwa, mająca wyłączność na organizowanie gier liczbowych i loterii pieniężnych na terenie Polski. Działa od 1955 roku, kiedy to została powołana m.in. w celu finansowania rozwoju infrastruktury sportowej. Wszystkie ich produkty łączy jedno – losowość i bardzo niskie szanse na główną wygraną. Część pieniędzy jest przekazywana na cele publiczne, ale żeby miało to miejsce, najpierw miliony graczy muszą przegrać swoje pieniądze. Mechanika losowań w teorii jest transparentna. W grach liczbowych typu Lotto używa się maszyn losujących, a w grach online certyfikowanych generatorów liczb losowych. Totalizator podkreśla, że każde losowanie nadzoruje komisja i audytor, a urządzenia i kule są regularnie badane i wymieniane. Ale realne zmiany dzieją się gdzie indziej. Dziś aż 70% przychodów pochodzi z internetu. Głównie z kasyna online i zdrapek, a to otwiera drogę do jeszcze większego przyciągania graczy i budowania uzależnień. Oprócz rozszerzenia oferty gier zwiększa się też częstotliwość losowań.
Z boku wygląda to niewinnie, bo hazard udaje w reklamach zawsze
Ty, ja nie wiedziałem, że na Totolotku takie rzeczy można. Na stronie Totolotka. Po co? Na stronie Lotto. Przecież oni mają swoją stronę specjalnie poświęconą grom. Czekaj, ja też sprawdzam. A, nie sprawdzę, trzeba się zalogować. No tak. Znaczy, no jest tutaj odnośnik gierki na stronie Totolotka, ale no nie wejdę w nie, nie mając konta, nie? Jackpot. Dobra, czyli tutaj są normalne maszyny stare na stronie Totolotka, patrz. Tu masz normalne maszynki, ale ja... Skrzynki. O, skrzynki! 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 To się skrzynki nazywa. Wow! <laughs> Ho, owocki.
rozrywkę, ale w rzeczywistości cel jest jeden. Wzbudzić emocje, wybić cię z racjonalnego myślenia i otworzyć twój portfel. Każda gra losowa ma swoje prawdopodobieństwo i wartość oczekiwaną, czyli średni zwrot z jednej złotówki, kiedy patrzymy na długi okres gry. Jeżeli wartość oczekiwana jest mniejsza niż złotówka, gra jest niekorzystna dla gracza. W loteriach państwowych zazwyczaj średni zwrot wynosi około 50% stawki lub mniej. Reszta to marża operatora i podatki. W praktyce oznacza to, że kupując kupony za 1000 zł statystycznie odzyskasz mniej niż 500. Ktoś wygra 50 zł, ktoś inny nic, a inny milion, ale jaka jest na to szansa, mówiłem już na wstępie. W tym miejscu mogę tylko pozdrowić firmy, które proponowały mi namawianie was do hazardu czy bukmacherki. Tak, reklamowanie tego to są łatwe pieniądze i nie obwiniam tych, którzy takie propozycje przyjmują, ale gdy wasz ulubiony sportowiec, aktor czy youtuber nagle zaczyna to promować, to warto zachować zdrowy rozsądek.
Dzięki.
Takie gry
Tak, widzowie, zachowujcie zdrowy rozsądek, dlatego jak sobie wpisujecie stronę CSGO Skins, CSGO Skins, nie? Tu, bo ten ziomek, ja nie wiem, kim on jest, ale mówi w na tym odcinku przynajmniej, mówi w mądrze. Chłop się zna na rzeczy i tego warto posłuchać. Widzowie, widzowie kochani, jak chcecie sobie próbować na stronie CSGO Skins, to nie wpłacajcie, kurwa, 100% swoich dochodów. Nie. Wpłaćcie 80. Tutaj, na stronie CSGO Skins z kodem TAKEFUN, jak płacicie przynajmniej 10 zł z automatu, bierzecie udział w losowaniu, gdzie macie skiny o wartości paru tysięcy złotych, które możecie dostać. Więc nie wpłacajcie całej wypłaty. Im więcej wpłacisz, tym większa szansa. Wpłacisz 10 zł, masz szansę, ale jak płacisz kurwa 1000, masz kurwa dużo większą szansę. Dużo większą szansę. 100 razy większą szansę, więc zapraszam serdecznie CSGO Skins z kodem TAKEFUN. Nie 100% wypłaty, 80, żeby jeszcze na jedzenie starczyło.
nazywa się podatkiem od marzeń. Gracze tego nie dostrzegają, bo rozkład wygranych jest skrajnie nierówny. Pada im raz kilkadziesiąt, raz kilkaset złotych i mają złudzenie, że są do przodu. Statystyka mówi coś zupełnie odwrotnego. Loterie wykorzystują kilka mechanizmów psychologicznych, których warto mieć świadomość, żeby jeszcze lepiej zrozumieć ten temat. Pierwszym z nich jest efekt prawie wygrałem. Widać to na przykład w zdrapkach, gdzie odsłaniasz dwa identyczne symbole z trzech potrzebnych.
Mhm. To prawda, to prawda.
Badania pokazują, że to pobudza układ nagrody w mózgu, Prawie tak jak faktyczna wygrana. Gracz czuje, że był blisko i następnym razem przecież na pewno się uda. Totalizator nie może manipulować wynikami losowań, ale już w zdrapkach
To ja powiem szczerze, że byłem chyba wyjątkowo bystrym dzieckiem, bo jako dziecku już odkryłem. Czasami zdrapkę zdrapałem i ogarnąłem od początku ten mechanizm. Mówiłem mamie, że nie, oni tak specjalnie robią po to, żebyś myślał, że masz szansę wygrać, żebyś kupił kolejną. No to jest taki mega prosty mechanizm.
projekt graficzny często zapewnia wiele prawie trafionych linii. To nie jest przypadek, a zaprojektowana funkcja utrzymująca nas w napięciu. Następny efekt to błąd hazardzisty. Przekonanie, że los pamięta poprzednie wyniki. Ktoś patrzy i mówi, że na przykład od 10 losowań nie padła liczba 26, więc teraz ma większą szansę. Jednak jest to złudzenie. Prawdopodobieństwo w każdym losowaniu jest takie samo, niezależnie od historii. Totalizator publikuje nawet listy najczęściej losowanych liczb, bo gracze uwielbiają
A to jest prawda i jak ja czasami chodziłem do kasyna, to ludzie, zwłaszcza tacy starsi ludzie, nie wiem dlaczego, ale starsi ludzie chyba są trochę mniej trzeźwi w tym myśleniu. Oni często chodzą z notesami i oni sobie zapisują, jakie liczby padały historycznie. I oni uważają, że jak jakaś liczba długo nie padła, to jest większe prawdopodobieństwo, że ona padnie. To jest debilizm, no. Totalna losowość. To nie jest ważne, ile razy jaka liczba wypadła. Każdy rzut to jest odrębnie kręcone koło i prawdopodobieństwo danej liczby jest zawsze takie samo. Znaczy, zdarzało się, że ktoś się ze mną kłócił, mówił, że nie, no ale kurwa tak, kurwa tak.
analizować, ale prawda jest taka, że niczego to nie zmienia. Szansa zawsze jest stała. Możesz kupić więcej zakładów i wtedy rośnie łączna szansa, ale zwiększa się też rachunek, a bilans pozostaje ujemny.
Tak.
Czy złapałeś się kiedyś na tym, że sam chcesz wybrać zdrapkę lub ręcznie skreślić swoje szczęśliwe liczby? W rzeczywistości chybił trafił wygrywa równie często co własne typy. Ale ten rytuał wyboru daje pewną iluzję kontroli. W grze nie ma to znaczenia, ale poprawia samopoczucie gracza i dodatkowo zachęca do częstszej gry. Dodajmy do tego, że ludzki mózg kiepsko wyczuwa różnicę między na przykład szansą 1 do 1000 a 1 do miliona. Obie wydają się ekstremalnie małe, ale praktycznie to przepaść. Dlatego wizja, że przecież ktoś wygrywa, więc może i ja, dominuje nad chłodną analizą pokazującą, że szanse są praktycznie zerowe. Historie zwycięzców, te pokazywane w mediach, tworzą efekt dostępności, no bo skoro słyszę o czyjejś wygranej, to wygrane wydają się częstsze niż faktycznie są.
No taki nie tak, no bo ktoś faktycznie wygrywa, nie? To, że szansa jest bliska zero, że wygrasz, to dosłownie bliska zero, bo to jest pewnie szansa rzędu 1 tysiączna procenta. To fakt, ale to, że ktoś musi wygrać, też jest faktem, nie? Te klasze MA to jest odwoźny cyrk, a co tam się
A przegrane? Nikt o nich nie mówi, bo są nudne i powszednie. W efekcie gracze przeceniają prawdopodobieństwo wygranej, a nie doceniają kumulujących się strat. Totalizator broni się tym, że w grze nie zawsze chodzi o wygraną, lecz o emocje.
To prawda, że wiele osób przez te kilka dni czy godzin do losowania po zakupie kuponu snuje plany, co zrobiłoby z tymi milionami. Jest to pewna wartość rozrywkowa. Jednak gdybyśmy tak do tego podeszli, pewnie znacznie mniej ludzi by grało. Badania wskazują, że osoby o niższych dochodach częściej wydają proporcjonalnie więcej na loterię, traktując to jako jedyną dostępną szansę na duże pieniądze. To zjawisko nazwano nawet regresywnym podatkiem, bo procentowo bardziej obciąża biednych niż bogatych. W USA gospodarstwa o dochodach poniżej 10 tysięcy dolarów rocznie potrafią wydawać nawet 9% swoich pieniędzy na loterię.
Może to źle zabrzmi, ale to by, ktoś mnie pewnie za to kurwa opierdoli, ale to by świadczyło o tym, że ci ludzie, ta część biednych ludzi, którzy wydają pieniądze, tak duży odsetek swoich dochodów na loterię, nie bez powodu są biedni, bo są głupi. <laughs> Jakby, ja rozumiem aspekt zabawy. Ja nie uważam, jakby jak ktoś siedzi, że o, ruletka jest zła, gry losowe są złe, blackjack jest zły, to dla mnie to jest... Dla mnie taka osoba, która to mówi, jest czystym. Jeżeli ty, przykładowo, tylko jakby odróżnimy jedną rzecz, nie? Jak idziesz na blackjacka, to ty masz, w dużym uproszczeniu wiadomo, ale ty możesz zdablować to, co postawiłeś, nie? Czyli jeżeli ty postawisz 100 zł, to możesz wygrać kolejne 100 zł, będziesz miał 200. Prawdopodobieństwo tego, że wygrasz, jest duże. Na blackjacku to jest prawie 50%. Masz delikatnie poniżej 50% szans na to, że wygrasz dane rozdanie. Więc ty nie idziesz na blackjacka po to, żeby stać się milionerem, bo to jest niemożliwe, nie staniesz się, bo matematyka tego zakazuje, że tak powiem, nie? No chyba, żebyś stawiał pół miliona na rozdanie, ale to w Polsce tego nie zrobisz tak czy inaczej. Nie wiem, czy gdziekolwiek to zrobisz. Pewnie gdzieś się da. To jeżeli ktoś wydaje przykładowo 5% albo nawet 10% swoich dochodów miesięcznych na to, żeby pograć na blackjacku, to dlaczego? Jeżeli jemu to sprawia przyjemność, jeżeli on lubi te emocje, które temu towarzyszą, jeżeli dzięki temu jest szczęśliwszy, to nie jest to wydaje pieniądze kurwa na rozrywkę. Jedna osoba będzie wolała na przykład kupić sobie karnet na siłownię, suplementy, karnet na basen i karnet na saunę, nie? Bo to takie holistyczne podejście do życia sprawia mu przyjemność, jest szczęśliwszym człowiekiem. A ktoś inny wyda taką samą ilość pieniędzy na blackjacka na przykład miesięcznie. Jeżeli on będzie dzięki temu szczęśliwszy, bo będzie się dobrze bawił, to niech się bawi, niech się bawi. Jak najbardziej. Jeszcze jak. Ja lubię Blackjacka na przykład, bardzo lubię Blackjacka. Blackjack super, super gra, fajna gra. Pograłbym Blackjacka. No teraz mnie ochota naszła, bym Blackjacka pograł. Szkoda, szkoda, że nielegalne jest streamowanie w Polsce hazardu, bo teraz, jak to sobie o tym Blackjacku pogadałem, a nie grałem w Blackjacka, wow, prawie rok nie grałem w Blackjacka, myślę, to teraz bym sobie wszedł na jakąś stronę i bym sobie zagrał, bym sobie wpłacił 500 zł i byśmy sobie zrobili rozdania po stówce. No. Ale nie wolno! Tusk zabrania! Tusk zabrania!
W Polsce brak jest takich szczegółowych badań, bo Lotto niechętnie dzieli się takimi danymi, ale wszystko wskazuje na bardzo podobny trend.
Jedyną opłacalną strategią byłoby przestać grać od razu po dużej wygranej. Oczywiście pod warunkiem, że ktoś miał to ekstremalne szczęście i w ogóle do niej doszło. Problem w tym, że większość zwycięzców gra dalej, a wtedy w dłuższej perspektywie oddają dużą część z nawiązką. Dodajmy, że według amerykańskiej fundacji zajmującej się edukacją finansową aż 70% dużych zwycięzców loterii w kilka lat traci
Cezar! Cezar, k***a, bo ja jestem influencerem. Influencer to osoba wpływająca, rozumiesz? Ja wpływam na twoje myślenie. Ja je poprawiam. Ja myślę za ciebie. No.
całą wygraną, a co dziesiąty kompletnie bankrutuje i to w ciągu zaledwie 5 lat.
<laughs>
Być może ktoś zapyta, skoro lotto obraca miliardami, to czemu nie oddaje większej części graczom? Teoretycznie mogłoby. W Stanach niektóre loterie zwracają 60-65% stawek, w Wielkiej Brytanii około 55%, a polskie lotto to jedna z najbardziej chciwych loterii.
O.
Totalizator sportowy
Ale ogólnie w Polsce wszystko jest totalnie chciwe. Jak sobie porównacie dosłownie wszystko, dosłownie ceny wszystkiego i ogólnie uczciwość wszystkiego w Polsce, a na zachodzie Europy Polska to jest kraj skamerów, to jest kraj skamerów. Widzicie, nawet loterie działają skamersko, kasyna w Polsce też działają skamersko, bo na przykład taki krótki punkt odniesienia, nie? I serio, Polska jest chciwym narodem, mówię to zupełnie poważnie, w kurwę chciwym. O! Patrzcie na gastronomię, patrzcie, jak wygląda gastronomia w Polsce. Nam się wmawia, że to jest normalne, że dzisiaj jak idziesz na rynek zjeść schabowego i zapłacisz za schabowego 70 zł, to jest normalne. Nie, to nie jest normalne, dlatego ja to bojkotuję i przestałem na mieście jeść. Znaczy nie to, że nigdy, ale rzadko jadam na mieście. Ja kiedyś na mieście jadałem, żeby nie skłamać, z 12 razy w tygodniu. Ciągle na mieście. Teraz ja jem na mieście może 2 razy w tygodniu. Już abstrahując od jakiejś diety i tak dalej, ja się nie zgadzam na to, żeby te k***y z gastronomii życzyły sobie takich pieniędzy za jedzenie. Ich p***liło. To jest chciwość, bo nagle się okazuje, że pizza w Polsce, i jest na to przyzwolenie i Polacy mówią, kupujemy, ale patrz, pizza w Polsce kosztuje między 50 a 60 zł często na rynku, nie? Między 50 a 60 w zależności od tego, jakie są składniki. No dobra, przesadziłem. Między 40 a 60, bo margaritę kupisz za 40, może za 38, no 40, tak, w zaokrągleniu. Poleć do Włoch i zobacz, za ile we Włoszech pizzę zjesz. Kolejna sprawa, kawa. Za kawę latte w Polsce zapłacisz minimum, w większości miejsc przynajmniej, minimum 20 zł. 20 zł. A pójdź sobie taką kawę kup we Włoszech na przykład. Albo w Hiszpanii. Pierdoliło te w Polsce z cenami za to. Kolejna rzecz, niech będą nawet kasyna. Kasyna.
Kasyna w Polsce, jak w Polsce jesteś graczem, który wydaje dużo pieniędzy, to kasyna w Polsce mogą ci zaoferować równe bonusy. Takim najczęstszym bonusem, jakie kasyna w Polsce oferują, to jest darmowy alkohol dla graczy. Darmowy alkohol. Masz, stary, darmowy alkohol. Co, jakby łączmy kropki. Dlaczego kasyno daje graczowi darmowy alkohol, który wydaje sporo pieniędzy? Bo jak się naje, to wyda więcej, bo będzie mu mniej szkoda. Najprawdopodobniej pijany gracz wyda więcej pieniędzy niż trzeźwy, 100%. Nie wiem, kim jest Jankowski, chłopie. No, i teraz tak, kolejna sprawa. Stany Zjednoczone. Jak w Stanach Zjednoczonych jesteś graczem, który wyda dużo pieniędzy, to kasyno w Stanach Zjednoczonych jest w stanie ci zaoferować na przykład darmowy nocleg w hotelu, albo nawet tydzień w hotelu jest w stanie ci zaoferować, albo zaoferują ci na przykład darmowy transport, bilet lotniczy ci kupią. W Polsce wydasz tyle samo pieniędzy, co w Stanach Zjednoczonych, dostaniesz co najwyżej darmowy alkohol, bo Polska to jest chciwy kraj, w każdym aspekcie. Tutaj najchętniej to by ci włożyli, a nie uczciwie cię potraktowali. No. Gadasz jeden do jednego to co on, te same słowa. Nie wiem, bo może wyjeżdżam z Polski czasami, jak tam kiedyś wyjedziesz, to zrozumiesz, że nas ruchają jak najgorszych. Po prostu tak jest, to jest prawda, to jest prawda. No ciężko z faktami dyskutować, no tego się nie da nie zauważyć. Serio, to co się dzieje w Polsce, jeżeli chodzi o gastronomię, to jest ciężka p***a. Ktoś naprawdę ciężko się na łby pozamieniał, żeby burgery kosztowały 50-60 zł i pizza kosztowała 50-60 zł. To jeszcze jak ja byłem w stanie to zrozumieć, że jakieś takie topowe restauracje we Wrocławiu wołają sobie po 50 kilka złotych za pizzę, byłem w stanie to zrozumieć, mówię, naprawdę topowa pizza, naprawdę, naprawdę to super smakuje, okej. Ale jak ja sobie jakiś czas temu wszedłem na pyszne.pl, właściwie to na Uber Eatsa i chciałem sobie zamówić pizzę z dowozem na chatę, takiego chama tłustego, takiego tłustego chama no name'a, i jak ja zobaczyłem, ile za tę pizzę muszę zapłacić, to mówię, nie no, no to już jest żart, to już jest przesada. I ja mówię, i ja mówię z perspektywy człowieka, który sobie może na to pozwolić. Ja nie mówię z perspektywy człowieka, który musi liczyć złotówki, żeby kupić sobie pizzę. Mówię z perspektywy gościa, którego na to stać, że to jest skandal, bo to jest skandal. Jak teraz masz człowieka, który zarabia sobie na jakiejkolwiek pracy etatowej, to dla niego kupić sobie pizzę to jest jakiś rarytas. To nie jest normalne i tyle. To nie jest normalne. I nikt mi nie wmówi, że ludzie w gastrobiznesie mają tak strasznie ciężko w tym kraju. Nie mówię, że mają lekko, ale nie mają aż tak strasznie ciężko, bo znam kilku ludzi, którzy kurwa mają swoje restauracje. Kilku. No nawet żeby nie być gołosłownym, to jedna z pierwszych osób z rzędu, no to niech będzie ten, Pachura. Rodzice Pachury na przykład prowadzą restaurację, nie?
No znam naprawdę kilka osób, które mają, no nie wiem, o Isamu prowadzi sieć restauracji na przykład, tak? No sieć burgerowni. I ja wiem, jakie przychody generują lokale gastronomiczne. To, że tam są takie ceny, to jest żart i tyle. To jest żart. Polacy pozwalają się są ruchani. Potem ja mam takie dziwne wrażenie, jak sobie czasami niektóre rzeczy z boku gdzieś tam obserwuję, to ja mam wrażenie, że naprawdę istnieje jakaś część ludzi, część Polaków, którzy oni czują się elitarnie, że oni wypierdalają duże pieniądze na pizzę, bo ich stać. Jakby serio, naprawdę mam wrażenie, że jest takie myślenie w głowach tych niektórych przygłupów. O, widzisz, pizza za 50 zł, zdjęcie na Instagram, niech kurwa, niech wiedzą, nie? Niech wiedzą. I to są często osoby, które no, stać się na zasadzie, że mogą zapłacić, ale dla nich to jest, nie wiem, to jest powiedzmy 1/4 dniówki, więc jednak spory damage, nie? Isamu chyba padł w Poznaniu, bo była gigabuła, teraz już chyba nie ma. Oni przenieśli lokal, jeżeli się nie mylę, bo tam chyba się nie dogadali do końca z galerią w kontekście płac. Jeżeli dobrze pamiętam historię, to galeria chciała czynsz podwyższyć, a Isamu nie chciał płacić wyższego czynszu i się nie dogadali i drogi się rozeszły. No. Ale te ceny są pakowane w to są duże koszty składników, pracowników i tym podobne. Ale ja nie twierdzę, że koszta prowadzenia działalności gospodarczej w zakresie gastronomii są niskie. Ja nie twierdzę, że one są niskie. Twierdzę czasami, że lepiej jest postawić na skalę. Jak masz lokale, które są oblegane niezależnie od tego, jakie sobie ceny zażyczą, to jestem w stanie zrozumieć, że te ceny są wyżyłowane i są absurdalnie wysokie. Ale jeżeli masz restaurację, która nie jest oblegana, to ty nie zarobisz w taki sposób, że ty narzucisz jakieś marże, tylko lepiej jest zarzucić niższą marżę, ale zarzucić wędkę, żeby rybki wyłowić, żeby ludzie zaczęli przychodzić. Poza tym, żeby było śmieszniej, teraz mówię o fakcie, bo to serio pokazuje, to naprawdę pokazuje, jak przedsiębiorcy traktują Polaków. Teraz to, co powiem, nie jest żartem jak coś. I to nie jest tak, że ja staram się, nie wiem, nastawić Polaków negatywnie względem Ukraińców, bo to nie wina Ukraińców, to wina polskich przedsiębiorców. Jak na przykład masz język polski, nie? Załóżmy na jakiejś aplikacji do zamawiania jedzenia typu Uber Eats i wejdziesz w jakąś restaurację, to ty nie masz żadnych zniżek. Ale sobie w niektórych restauracjach, jak zmienisz na język ukraiński, że Ukraińcem niby jesteś, to masz zniżki na jedzenie. Rozumiesz? Masz zniżki na jedzenie jako Ukrainiec. Masz na przykład, nie wiem, 20% przeceny na kotleta, a jako Polak płacisz pełną cenę. Albo masz gratis Coca-Colę. To nie jest normalne. To nie jest normalne. Więc są dwie opcje. Albo wynika to ze statystyk, że Ukraińcy jak widzą przeceny, to dużo częściej kupują, dlatego im akurat się to narzuca, u Polaków po badaniach stwierdzono, że to nic nie zmienia, w co nie wierzę. Albo jest druga opcja, że po prostu ci przedsiębiorcy Polaków i wyzyskują jak się da, bo wolą, kurwa, wolą Ukraińcowi coś dać. To jest To jest pojebane i tyle. No.
Uwielbia podkreślać swoją rolę mecenasa sportu i kultury oraz zapewniać, że monopol państwa to gwarancja bezpieczeństwa i odpowiedzialności. O ile Lotto faktycznie przelewa środki na sport czy kulturę i działa zgodnie z przepisami, o tyle pamiętajmy, że to nie jest działalność charytatywna, to biznes i to taki, który generuje ogromne zyski. Kto więc naprawdę wygrywa? Państwo, które pobiera miliardy z kieszeni obywateli, nie nazywając tego podatkiem, operator, sprzedawca i beneficjenci funduszy. Pozostaje pytanie, czy
Oto i tak jak mówię, ktoś powie, o, Ukraińcy są bezczelni, o kurwa, jak oni śmią. Ale ja to rozumiem, bo państwo polskie na pewnym etapie Ukraińcom dawało dosłownie wszystko. Dosłownie wszystko. Oni wszędzie dostawali rzeczy za darmo albo dostawali zniżki. Z naszych podatków, bo dlaczego by nie? Jak Natalia pracowała w Sizerze, Sizer, no na pewno znacie, sklep z butami, jedna z największych sieciówek takich obuwniczo-sportowych, nie? Natalia, zdarzało się, że kilka razy dziennie wchodzili Ukraińcy i pytali, czy oni tutaj coś za darmo dostaną, albo czy oni jakieś zniżki tutaj też mają, bo są z Ukrainy. I tak jak mówię, to nie jest wina tych Ukraińców. Jak im wszędzie dawano, to brali. Ja się im nie dziwię. Jak mi by jakieś państwo obce dawało, też bym brał. Tylko patrzcie, jaka częstotliwość tego musiała być i jak dużo im dawano, że oni chodzili po galerii handlowej i pytali, czy coś tutaj im przysługuje. Więc jeżeli miałbym powiedzieć, kto jest prawdziwym siewcą w stosunku do Ukraińców, to jest rząd polski. To rząd polski zaszczepił nienawiść Polaków do Ukraińców poprzez nierówne traktowanie i poprzez wyzyskiwanie własnego obywatela w zakresie podatków po to, żeby urozmaicać i ulepszać życie przyjezdnym ludziom. To rząd polski odpowiada za obecne nastroje społeczne, które niestety nie wyglądają jakoś super optymistycznie. Ja tak jak mówię, ja na to patrzę zupełnie inaczej niż przeciętna osoba. Ja tych Ukraińców nie obwiniam za to, że jest jak jest, bo to nie jest tak, że oni przyszli i powiedzieli, masz nam dać, tylko po prostu te polskie im rozdawały, więc ich do tego przyzwyczaili, nie? Więc ja nie mam problemu z Ukraińcami, ja mam problem z tymi, które to rozdawały. No. Poprzedni rząd i poprzedni i obecny, to w tym zakresie to żadnej zmiany nie ma akurat. Poza tym ja wam mówiłem, że buduje się coraz większa niechęć do władzy w Niemczech w kontekście tego, w jaki sposób są podatki trwonione Niemców, to znaczy mówię o socjalach, zwłaszcza dla panów inżynierów, bo wiadomo, że inżyniera trzeba wspierać. Już coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej gdzieś tam sygnałów jest ze strony obywateli, że mi się to nie podoba i w końcu rząd niemiecki zaczął głośno mówić o tym, że ich nie stać na to, żeby socjale płacić, że trzeba coś z tym zrobić. Ciekaw jestem, kiedy Polska się obudzi i zrozumie, że my też nie możemy iść tą stroną socjalizmu. Dobra, ten odcinek to już jednak mnie znudził.